Pogląd taki pan ma, ja szanuję, ale to, w jaki sposób potem pana zaatakowano z każdej strony, poznał pan, co to jest Onet, T V N, T V P i wszystkie inne media w koordynacji walczące ze sobą.
Ale ja wtedy byłem za to atakowany też przez pana Czarnka, przez pana Nawrockiego, to PiS się do tego dołożył.
Jak to najlepiej zdefiniować, szanowni państwo? Otóż najprościej powiedzieć tak. Jaki jest dług publiczny do P K B? Czy wiecie, że w dwa tysiące piętnastym roku on był pięćdziesiąt dwa procent, a jak kończyliśmy nasze rządy, po wszystkich tych wielkich wypłatach covidowych, po wszystkich tych niby wielkich wydatkach z naszej strony, dług publiczny do P K B był czterdzieści dziewięć procent. A teraz, akurat dzisiaj, obecnie rządzący przedstawili nowy budżet i okazuje się, że w trzy lata podniosą ten dług o około piętnaście punktów procentowych. I uwaga, mówię o długu eurostatowym, czyli tym, gdzie wszystko się liczy, gdzie przed rynkami finansowymi absolutnie nic nie może umknąć.
Subskrybuj po więcej.